Spartanie, wikingowie, a nawet Elvis Presley. Pomysłowość kreacji uczestników sobotniej zabawy przeszła najśmielsze oczekiwania organizatorów. W Ciścu odbył się karnawał z gwiazdami kina. Krótko przed końcem karnawału Stowarzyszenie Mały Cisiec Wielka Sprawa postanowiło zorganizować wspaniałą zabawę. Jak się bawimy w ten sobotni wieczór?
Bardzo dużo osób nas zaszczyciło swoją obecnością, za co jesteśmy bardzo wdzięczni i myślę, że będziemy bawić się do białego rana.
Co najważniejsze, podkreślmy, zabawa jest tematyczna. Na czym to polega?
Tematem imprezy jest karnawał z gwiazdami kina.
Jakie gwiazdy kina nas zaszczyciły?
Johnny Depp, James Bond.
I jest bardzo wiele, bardzo wiele postaci, nie tylko gwiazdy kina, ale też na przykład postacie z bajek, postacie z desek teatru. Także mamy różnorodność i wygląda to naprawdę bardzo dobrze.
Kolejne interesujące kreacje na dzisiejszej zabawie. Tym razem Państwo z Barani Cisieckiej, policjanci i złodzieje, tak?
Tak.
No może być, no obojętnie.
Może być, to źle rozpoznałam?
Skazaniec, skazaniec.
Skąd pomysł w ogóle na taką kreację i na taką parę?
No to małżonka wymyśliła, tak? No ja się zgodziłem.
A, to Państwo są małżeństwem.
Jesteśmy małżeństwem z długoletnim stażem. Myśleliśmy, żeby to było coś takiego, żeby pasowało do pary.
Jak podoba się Pani w ogóle zabawa i sam pomysł zorganizowania karnawału z gwiazdami kina?
No uważam, że takie pomysły są naprawdę trafione. Powinny być organizowane takie zabawy, tym bardziej, że widzę, że młodzież też chętnie bierze w tym udział, bo dawniej to raczej starsze osoby. Młodzież niezbyt chętnie. W tej chwili widzę, że nawet chętniej niż starsi.
Jedna z ciekawszych kreacji na dzisiejszej zabawie. Za kogo Państwo się przebrali?
Ja się przebrałam za czarownicę z przeróżnych bajek, gdzie występują ogólnie czarownice. Także jestem każdą i filmów tak samo.
I filmów też w sumie, bo to nie tylko bajki.
A tutaj mam skojarzenie z piratem.
No właśnie też jak ubrałem ten strój, to jako trochę pirat bardziej wyglądam, ale tak w zamyśle miał to być Mel Gibson z Patrioty, no ale chyba nie wyszło.
A gdzie Państwo zdobyli takie piękne stroje? Czy to jest własne przygotowanie?
Znaczy, pomyśleliśmy, żeby przygotować własne, ale było troszkę ciężko, także poszliśmy do Żywca. Koło dworca jest taka przymierzalnia strojów i tak trochę poszukaliśmy, poszukaliśmy, poszperaliśmy i znaleźliśmy oto takie stroje.
To jest dobra podpowiedź, bo przynajmniej będziemy wiedzieć, gdzie skorzystać ewentualnie z następnej przebieralni.
Tak, oczywiście, polecamy jak najbardziej. Duży wybór jest.
Są dwie.
Wszystkie piękne kreacje są nie bez powodu, bo one będą również oceniane.
Będą oceniane, tak, dokładnie. Będzie nagroda Stowarzyszenia Mały Cisiec Wielka Sprawa. Będzie nagroda za najlepszą stylizację męską oraz nagroda za najlepszą stylizację kobiecą.
Pani Paulina Kupczak i pan Maciej Byrtek. Zapraszamy!
Jaki jest przebieg dzisiejszego wieczoru, jaki jest plan na najbliższe godziny?
Plan na najbliższe godziny, no dobrze się bawimy przede wszystkim. Część oficjalną mamy jeszcze przed sobą, wręczenie nagród, a później no, bawimy się do rana.
Podkreślmy, że mamy wspaniałe kapele.
Tak, szczególnie zespół ADM. I czekamy jeszcze na przybycie Cisieckiej Orkiestry Sentymentalnej, która odtworzy dla nas klimat dwudziestolecia międzywojennego.
Ewa Jeremicz, Beskid Live.